Granicami kraju. Prosimy za Twoim wstawiennictwem o dary Ducha Świętego, o dar męstwa, dzielności, wytrwałości, roztropności, ofiarności i pobożności. Modlimy się za wszystkie skautki, przewodniczki, skautów i przewodników, harcerzy na całym świecie. Cała harcerska rodzina, Maryjo, jest Twoja i sprawuj nad nią rządy. Kładziemy przed Tobą dar naszej modlitwy, prosząc o pokój dla świata, o odrodzenie moralne w naszej ojczyźnie, w naszych rodzinach i w naszych sercach. Tobie, o przebłogosławiona Matko, polecamy wszystkie nasze troski i problemy, nasze trudne dziś. Ogarnij swoją miłością i wypraszaj nam u Syna swego Jezusa Chrystusa jasne, radosne i pogodne jutro. U stóp Twego tronu, Maryjo, pragniemy prosić o dar wiary dla nas, abyśmy stawali się uczniami Twego Syna Jezusa Chrystusa. Ogarniamy naszą modlitwą tych wszystkich, którzy Ciebie kochają i Tobie ufają. Zapraszamy do harcerskiego kręgu modlitwy, braterstwa i miłości ludzi chorych, cierpiących i zagubionych. Pragniemy tu przed Tobą czuwać jako ludzie sumienia budowanego na Bogu i Ewangelii. Dlatego wołamy, jesteśmy przy Tobie, pamiętamy, czuwamy.
Na to nasze wspólne pielgrzymowanie organizacji harcerskich tu do stóp Matki Bożej. Udzielam Wam pasterskiego błogosławieństwa. Zanieście tę dobrą nowinę, te przeżycia od stóp najlepszej matki, matki, która wszystko rozumie, która sercem ogarnia każdego z nas, która w potrzebach też poradzić potrafi i to Wasze czuwanie niech rozprzestrzenia się na cały szkolny rok Waszej pracy, trudu, Waszej służby Bogu, Ojczyźnie i bliźnim. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech Was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie, ofiara spełniona, czuwaj.
Bogu niech będą dzięki.
Do modlitwy harcerskiej. O Panie Boże,
Ojcze nasz, w opiece swej nas miej, harcerskich serc drgnienia znasz, nam pomóż zawsze chciej. W czasie ojczyznę miłując chcemy żyć, harcerskim prawom życia dnia wiernymi zawsze być. Wszak Ciebie ojczyznę miłując chcemy żyć, harcerskim prawom życia dnia wiernymi zawsze być.
Po modlitwie.